Dzisiaj? Tada!
To ja. To tylko ja.
To ona! To ona! Witajcie wszyscy. Ej, co ty tu robisz?
Wiem, że spodziewaliście się kogoś lepszego, ale to tylko ja.
Nie no, zaś dzwonią! Multi, co jest? <laughs> Czekaj, dam ci na głośny. Jeszcze multi dzwoni, chłopaki, dziewczyny, słuchajcie.
Cześć, Muciak!
Hitbox jest znacznie lepszy od Twitcha. No pamiętam, że mówiłeś, a teraz będę grał w The Forest. Bardzo się boję, ej multi, bardzo się boję.
On tu ma pampersy.
No ja już ja to się chwytam z Martyną za rączkę. No dobra, spadaj, mam live'a, potem pogadamy, piękny.
Czym się?
Pozdrowionka! Ja pierdzielę, ile się dzieje, to po prostu przerasta mój mózg. Boże, drogi, jest dwunasta, co ty tu robisz? Jesus Christ. Ej, idę ci po krzesło. Albo siądź i przejmij live'a. Weź kliknij escape i graj.
Nie umiem grać, ale ja sobie z ludźmi mogę porozmawiać.
No ale kurde, no to jest... To jest livestream z graniem, tu musisz grać! Daj ci włączę.
Nie, ja, ja się boję takich gier. Błagam cię.
Kochanie, graj. Ja idę ci po krzesło. Dasz radę.
Poczytam sobie, co tutaj piszecie.
No pogadaj z nimi.
Siemanko, siemanko. Jezu, tata Remka dzwoni.
Idź do góry.
Pozdrawiam moich kuzynów i moje rodzeństwo, którzy byli u mnie dzisiaj.
Już będę z krzesłem!
Dziękuję im za imprezę.
Krzesełko!
Remka nie pozdrawiam, bo jest głupi.
Ej, co my tu hejtujesz? Noż kurde bele. Ej, to gramy razem w The Forest. No to dzisiaj będzie krótko, bo... Yy...
Ja muszę iść.
Co?
Najpierw do łazienki.
Do łazienki? No to spoko, no. Pozwalam ci. <laughs>
Dzięki.
No to pogadamy z ludźmi, nie wiem, coś porobimy ciekawego. Ja ci pokażę mój... De...
Chwilę to dzwonię ludzi.
No nie wierzę, drugi telefon. Tak, słucham, tato.
Też was kocham.
Yy, tato, mam live streama. <laughs> Czemu wszyscy teraz muszą dzwonić? No pozdrawiam cię, bardzo serdecznie cię pozdrawiam, ojcze mój drogi. Mamusię też pozdrawiam. Bardzo serdecznie pozdrawiam moją mamusię i tatusia.
No cześć. <laughs> Bajo. Co się dzieje? Wyłączam telefon. No way. Marty, wytłumacz mi to, bo ja tak nie rozumiem.
To ja po prostu przyniosłam ci takie tyle szczęścia i zainteresowania ze strony innych ludzi.
<laughs>
I teraz nagle pojawi się dużo więcej osób na live, zobaczysz.
Ej, ludziska, muszę wam coś zdradzić. Mogę im zdradzić?
Możesz.
Mogę?
Możesz. Pozwalam ci.
A wiesz, że będzie teraz szał ciał i orgazm i w ogóle?
Wiem. Ale przygotowałam się na to psychicznie i jestem gotowa.
Ludziska, muszę wam coś zdradzić, bo sprawa wygląda w ten sposób, że Martyna ma dziś urodziny.
<laughs>
Co z tym zrobicie? Co z tym zrobicie? Pewnie spytacie, ale Remek, to czemu, czemu robisz live'a i jesteś tu zamiast z Martyną? No sprawa wyszła w ten sposób, że...
A ludzie, zaręczeni jesteście dziecko, o matko. <laughs>
Oj, zobacz, patrz jaki to jest, jaka to jest szybka reakcja.
O matko.
Na Twitchu wszyscy zaczęli pisać, za, za pół godziny by zaczęli pisać. Powiedzieliby za pół godziny, no wszystkiego najlepszego. Popatrz, i to są życzonka. Spójrzcie na swoje życzona, jak to leci, jak nienormalne.
Dziękuję wam wszystkim za te życzenia.
Boom, szakalaka, wszystkiego najlepszego, sto lat i w ogóle milion pięćset, sto dziewięćset. Martyna, wygrałaś życie.
Wygrałam życie, Boże, tyle y, życzeń to nikt na Facebooku na swojej tablicy nie miał.
Jezus Maria, ile tych życzeń jest. Ej, ej, nie szalejcie, bo zaraz będzie więcej życzeń niż ja dostałem na urodziny, okej?
<laughs> Już jest więcej, sorry.
Nie szalejcie, dobra? Nie szalejcie. Ej, halo.
Dziękuję wam wszystkim za życzonka.
No nie wierzę. No po prostu nie wierzę. No przesadzają.
Jestem już taka stara.
Przesadzają, Martyna.
<laughs>
<laughs> Z dzicha ktoś wysłał. Chujed, Bartosz. To Bartosz ci zapewne życzy wszystkiego najlepszego też.
Zdzicha?
Z, no to był z... A nie, to nie był Zdzich. Wow, kanibal! Ej, czemu go nie słyszę? Mam coś z głosem, czekaj. Zapalmy. To nie był Zdzichu, to był Ferdek Kiepski.
No właśnie, tak.
Właśnie. Ferdek Kiepski.
Nie chciałam ci nic mówić, że lamisz w życie.
E, no nie hejtuj, no. Trochę się pomyliłem tylko. Czekaj, bo ja nie słyszę tej gry. Aha, może dlatego, że wyciszyłem grę, kurde, co?
Dziękuję wam wszystkim za życzenia.
Jezus Maria, ile życzeń.
Jest was tak dużo. I pokazuję ci gdzieś na tym, ile ludzi ogląda?
osiem tysięcy sto. Dużo, nie? Bo jest dwunasta w nocy, jest tyle osób.
What?
To mnie też zszokowało. Gramy w The Forest. Piękne rozpoczęcie. Ale ogólnie właśnie też, y, tylko kończąc temat, bo wszyscy się pytają, e, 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 czemu Hitbox, a nie Twitch? Bo dzisiaj robiliśmy testy, w końcu postanowiłem zrobić wreszcie testy na tym Hitboxu, który jest ponoć lepszy od Twitcha. Ja potwierdzam się w tej wersji też raczej, jeszcze nie wiem, dzisiaj jest też jeden z takich testowych dni, znaczy testowych streamów i niestety będzie to krótki stream, bo jak sami widzicie mam...
A to jest mój kolega ze studiów, widziałeś?
Zając.
Pozdrawiam Roberta Zająca.
Ej, tu jest więcej, poczekaj, teraz tu spotkam do kolejnego zająca. Wait a minute. Gdzieś tu będzie jeszcze. Będę ich gonił i zabijał.
Nie!
Sorry, Robert.
<laughs> Zostaw zająca.
Tam biegnie. Tu biegnie! Biegnie! God damn it. Nie trafiłem.
On jest za szybki dla ciebie.
Niestety. Zając jest za szybki. A jaszczurka? Masz jak- jakiegoś jaszczura znasz? Nie wiem, albo jaszczurkę, to...
Nie. Ale to jest jakiś ten.
Gekon czy coś. Już nie żyje. Zjadłem go.
Właśnie nie gekon, to się jeszcze jakoś inaczej nazywa, takie legwan. Czy coś takiego.
O, zjem batonika. W ogóle znasz, znasz grę The Forest, czy ty tego nie ogarniesz za bardzo?
Nie, legwan też nie. Ja znam tą grę, ale w życiu nie widziałam całego odcinka. Ja widziałam tylko, jak grasz tam jakieś kawałki w to i tak dalej, bo ktoś inny gra takie krótkie kawałki.
No to jest taki survival, że wiesz, że wbijasz w świat. Czemu, czemu, co, co tam u was? No wszystko dobrze. Zabiłeś jaszczura. Aha, no fuck, przecież jaszczura mam w klasie. Ty masz zająca, ja mam jaszczura.
No ja mam zająca, widzisz, i też zabiłeś zająca.
<laughs> Czemu nie ogarnąłem tego? O, to mój mózg jest opóźniony. Ale <clears throat> wracając do tematu.
O, gigant, siemka.
To jest taki typowy survival, jak sama widzisz. Buduję jakiś taki camp, jest tutaj, w ogóle były ten crash plane, plane crash, w sensie, że yy, samo, samolot wybuchł i boom i spadłeś. Jesteśmy na wyspie, na którą, którą sama widzisz i obrałem takie miejsce, w którym sobie buduję domek. I tu się coś pięknego zbugowało, widzę po, po całości. Ale domek dalej stoi, co mnie cieszy, nie wiem jakim cudem.
Krzysiu też tu jest.
Krzysiu jest?
Mhm, cześć Krzysiu.
Pierdzielisz. Let yourself go! Hello, Krzysiu. Ej, tu...
Ich multi pisze, dajcie mi moda.
Gdzie jest Multi? Gdzie go widzisz?
Widziałam go gdzieś.
Multi Gameplay Guy.
A to jest on?
Chyba tak. No tak. Ma trzy tysiące dwieście followersów. To będzie mulciak.
Dajcie mi moda!
Dajcie moda!
Teraz dziękuj multi, bo to ja ci to załatwiłam.
Multi, dziękuj, dziwko.
Bo ja ci to załatwiłam. Remek by cię w życiu nie zobaczył.
Już jest, już jest ciemno? What the fuck? God damn it. Ouch. Okej, dokończmy jeszcze te wież, bo tutaj mam... To jest tak, że w, w nocy jest... Auć, zjadłem jagody i zabolało. W nocy jest tak, że jest najwięcej kanibalin. O Jezu, jak się ciemno zrobiło. W nocy są y, takie y, zwiady kanibali. To jest bardzo złe dla nas, kochanie, bo nas mogą nakryć i zjeść i w ogóle upiec narożnie, czego nie chcemy. A tego byśmy... Jak to było?
A tego byśmy nie chcieli.
A tego byśmy nie chcieli. Także...
Cześć Szumi.
Także niestety nie, musimy się tutaj bronić przed nimi, budując dom, budując domki na drzewie. Nie wiem, czemu coś się z tym domkiem stało, ale jest jak jest. <laughs> Kto wkleił to, jak się gumką uderza w ryj? Że wam pokażę, o co chodzi, bo nie wszyscy ogarną. No po prostu, po prostu, po prostu, no nie wierzę, nie?
I to jest fajne, że można obrazki wklejać.
Czekajcie. No to jest też, myślę, taki progres dla Hitboxa. W ogóle, no ja nie wiem, zobaczymy, jeszcze będę, jeszcze będę oczywiście yy, testował Hitboxa, ale jest duże prawdopodobieństwo, że, że się przerzucam, bo zaczynam
This is madness! Madness. This is Sparta! Sparta! Sparta!
dziewiętnaście lat mam już.
Dobra.
Hmm.
Jestem taka stara.
O, tam jest zwiat, baby. Widzisz te światła? Nie miałem latarki, bo te cwaniaki znalazły latarki z tych samolotów.
To te zombiaki mają latarki?
No już idą, już idą. Ale to nie są zombiaki, są kanibale. Są troszeczkę...
Aha, i oni cię zjadają, tak?
Znaczy, no nie zjadają mnie, ale polują na mnie, bo jest na ich terenie, nie? Wylądowałem na wyspie, która jest ich, a nie moja.
Mhm.
No i, i niestety, oczywiście, tylko przez przypadek idą w moją stronę, nie?
Mhm.
Fuck.
Ktoś pyta, czemu nie mam prawo jazdy. Bum, cwkrz. Mam prawo jazdy. Zdałam prawo jazdy w czwartek.
No i, i ten aktualny weekend jest, dokładnie, ten aktualny weekend jest takim, takim, taką kompilacją rzeczy, dla których warto opić ten czas, ponieważ Martyna nie dość, że ma dziewiętnaście lat, to cwaniara zdała na prawo jazdy za pierwszym razem, praktyczne, bo teoretycznie zdawała za drugim.
Uuu! Za pierwszym. Za pierwszym.
<laughs> Teoretyczne?
No. Tylko na, na, za pierwszym razem komp się zepsuł i musiałam pisać jeszcze raz.
Aha, to tak było, kurde, ja już myślałem, że...
No. Ale ja za pierwszym, oba zdałam za pierwszym.
Ja już myślałem, że nie dałaś rady, no dobrze, no nie wątpię w ciebie.
A tak we mnie wątpiliście po G T A, ja wam to wszystko przypomnę.
Nie, nie. Właśnie, bo co jest najlepsze, ludziska, niedawno, kilka dni temu, odcinek, what, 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 walczą, what, what, czekaj, ale akcja, ale akcja, co ty tu robisz, koleżko mój drogi.
Sami się pozabijają, widzisz, nawet nic nie musisz robić.
W każdym razie, yy, kilka dni temu, moi drodzy, odcinek z G T A pięć, <laughs> widzę, odcinek z G T A pięć, gdzie grałem z Martyną, gdzie coś tam było, właśnie jakiś motyw tego, że Martyna chce jeździć autem i zdawać na prawo jazdy, że tam się z niej niby śmialiśmy.
Hamuwa.
Mm, osiągnął, no nie wierzę, kolejni. Milion wyświetleń. I tak się śmiałem z Martyną, że właśnie odkryliśmy to jakoś teraz, właśnie po tym, gdy zdała na prawo jazdy. Mieliśmy mega bekę z tego powodu, bo, bo tam się śmialiśmy, o, o, Martyna nie zda na prawo jazdy, a akurat no.
A tu patrzcie, za pierwszym, oba.
A tu patrzcie za pierwszym. Także beczka była. Masakryczna beczka. Proszę bardzo.
Dziękuję.
No, podpalają się z moich super pochodni. Niech tak dalej robią.
Ja idę sobie, żebyś się mógł trochę zesrać przy graniu.
Au, au, what the fuck? Już się zesrałem.
Widzisz, mówiłam.
Gdzie, gdzie, aha, do biodzięki, dobra, to teraz sobie pogramy sami. Pani solenizantka poszła sobie. E, I musimy się z nimi roz... No weź, skocz na ten dach. E, o, jestem. Dobra. Siema Rezi! No siemaneczku, moi drodzy. W ogóle to co u was? Bo tak nie spytałem, dobrze się tam miewacie? Bo ja was w zasadzie dawno na live'ie nie, jakoś tak wiecie, nie, nie obcykałem.
Potrzebujesz witaminy D, jeśli pracujesz w biurze. Twój organizm wytwarza witaminę D pod wpływem słońca. Ale słońce nie zawsze na ciebie świeci. VitaBuer D trzy da ci odpowiedni poziom witaminy D, podczas gdy wokół brakuje słońca. Sprawdź na słońce w pigułce kropka p l. VitaBuer D trzy. Kup w aptece.
No Jezu, ile ich jest, no. Weźcie to ogarnijcie. Ale oni wchodzą w ognisko, to mnie cieszy bardzo niezmiernie.
Dzisiaj jest dobry dzień. Julka dochodzi do siebie po wypadku. Na początku nie chciała jeść, mocno schudła. Dlatego ja od razu wiedziałam, że muszę zrobić wszystko, żeby pomóc jej w tych trudnych chwilach. Teraz potrzebuje wyjątkowo dużo siły, musi się odpowiednio odżywiać. Dzisiaj zrobiła aż dziesięć kroków. Kto wie, może jutro przejdzie już cały korytarz.
NutriDrink odżywia organizm, dzięki temu chory odzyskuje siły podczas rekonwalescencji. Z produktami NutriDrink wiesz, że opiekując się bliskim w chorobie, robisz to w najlepszy sposób.
Zaraz w ognisko wejdę i się zabiję. Dobra, dobra. Wszystko pod kontrolą chyba. Wow, wow, wow! Jakieś bugi! Bugi!
Oh, what a day, what a day it's been. Seems like everybody's staring and laughing at me. La, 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 la.
Z IKEA dopasujesz kuchnię do siebie. Nowa kuchnia IKEA Metod. Kuchnia na twoją miarę. IKEA, ty tu urządzisz.
Poszli sobie jakoś tak po cichu. Coś zaraz przyjdzie większego, się obawiam. O fuck, on go... God damn it, on go żre. Ty gnojuchu jeden! A! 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 Giń, skurczybyku! Dobra, mamy go. To słodko. W ogóle ostatnio się wkręciłem w The Forest, nie wiem, czy zauważyliście. Bardzo mi się tak, zacząłem się tak jarać strasznie The Forestem i nie wiem, czy dobrze, czy źle, sami ocencie. Mi się wydaje, że dobrze, bo gierka jest bardzo fajna i rozwinęła się niesamowicie. I mi się to bardzo podoba, bo nie jest taka nudna, jak była, że wiecie, że chwilę się pogra i w zasadzie to już... What? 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 Ta głowa leci. <laughs> I no tak się będzie kręciła w nieskończoność? No co jest? Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Prześpimy się, jeszcze zapiszmy jeszcze raz i idziemy spać. <clears throat> The Forest jest super grą, no też tak sądzę, mi się bardzo podoba The Forest. To jest taka gierka na poziomie, myśl. Ups, czekajcie. To jest taka gierka na, na poziomie, mi się bardzo podoba. A mnie nie interesuje, czy, czy, czy wy uważacie, że Twitch jest lepszy, czy gorszy. Bo jak ja widzę, że lepszy efekt jest na, na hitboxie, to, to sorry, ja podejmuję decyzję, bo mm, nie dość, że Twitch to jest taki, taki piękny portal, który opóźnia o minutę, niecałą, trzydzieści sekund do minuty streama, to ja dziękuję bardzo. Ja zadaję pytanie do was i, tak, i takiej sytuacji było setki, że zadaję pytanie, zapominam o tym, że zadałem pytanie, minutę później wy odpowiadacie na te pytanie, ja patrzę na czat i się zastanawiam, o co wam chodzi, co, co wy piszecie, o, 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 co? Co, co wy piszecie? O co chodzi, nie? Ja, jakie, jakie pytanie zadawałem? O co chodziło, nie? I się już zapomina nawet. A o tyle to jest zajebiste w hitboxie, że zadam pytanie, jak powiem wam teraz piszcie teraz, to to będzie za dwie sekundy, o ile nie trzy, w porywach pięć. I to jest zarąbiste. Mi się to bardzo podoba, że jest taka interakcja, a raczej feedback natychmiastowy. To jest mega.
Wróciłam.
O, już piszą. Czyli to było takie no dziesięć sekund, bo jeszcze wy musicie napisać. To jest... No i teraz wszyscy spamują. <laughs> No czego ja się mogłem spodziewać. <clears throat> Wróciłaś, tak?
Mhm.
Nie wiem, boję się, że ten domek mi się... Wow, man! Get the fuck out. Eh. Wzięłaś te kuleczki?
No, już się podzieliłam tam też jakbyś mi
Eh. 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 Ale powiem ci, że jak tak jesteś przy mnie, to się czuję bezpiecznie, nie, się nie boję tego The Foresta. <laughs>
Jestem taką ostoją twoją, wiesz?
Ale nie, bo to jest, bo to jest tak, że wiesz, że jak się wkręcisz, to naprawdę to może być takie creepy trochę, ale jak, jak tak se gadasz z, z dupy trochę i tak się śmiejesz przy tym wszystkim, to to, to to nie jest takie poważne, nie? To jest takie na lajcie. Bardzo na lajcie.
Hej, koleżanko, obok nie widać cię. Nie widać mnie, bo się wcisnąłeś na środek kadru i ja tutaj sobie tylko tak siedzę obok.
Przepraszam. Oświetlę nasze mordy.
Nie, bo wyglądam okropnie.
Jest okej. Wyglądasz pięknie.
I tak wiem, że kłamiesz, bo mam urodziny.
Nie kłamię. Nie no, co ty no. Nie hejtowałbym swojej dziewczyny. To by było bez sensu.
Też pozdrawiam ludzi z Radlina.
Multi daj głos. <laughs> Jak do psa. Ale mnie to rozśmieszyło, nie wiem czemu. Mm.
Rezi, pokaż bicepsa.
Powiem wam, że kurde, jak zacząłem jeździć na motorze, to przypakowało się trochę.
I chcesz kulkę?
No to są, te kulki są tak dobre.
Jezus, twoja mama jest po prostu najlepsza. Wiecie, że mama Remka zrobiła mi kulki na urodziny.
No, są mega. No, takie fajne.
Takie, to jest tylko twoja mama to umie robić.
Nie wiem, co to jest, to jest sklejka wszystkiego normalnie.
Są żurawina chyba, rodzynki i słonecznik i jeszcze coś tam.
No. To na pewno, bo to wszystko czuć. Na pewno żurawina, na pewno rodzynki. A reszta nie mam bladego pojęcia, ale jest tak dobra.
Jak ktoś pyta, czy byliśmy wczoraj w Europie Centralnej. Nie, byliśmy w Forum.
No, byliśmy w forum i... Ej, mówimy o Incepcji?
Tak.
Posłuchajcie. Byliśmy wczoraj w forum w Gliwicach na filmie... Mm, na Kosogłosiku.
Kosogłos.
I posłuchajcie. Wychodzę z... No już po filmie. Wychodzę z ubikacji. Martyna siedzi...
Przed filmem to było.
Nie, to... A, przed to było, rzeczywiście przed.
No. No mniejsza o to.
I...
This is madness! Madness. This is Sparta! Sparta! Sparta!
No. To...
Rezi Rybnik pozdrawia, dzięki.
Dziękuję ci bardzo.
Trzymaj się tam, Pało.
No. No, to trzymaj się. No, na razie, pa.
Yo. Kurde, nie mam żarcia. Martyna, zrób coś z tym. Co, co, nie gramy już? No nie, tak, daj mi do...
<laughs> Nie tak nie.
Nie jestem, nie jestem pies, daj mi.
Ale ludzie pisali, że, że tak, że możemy zmienić grę. Przynajmniej jedna osoba tak, tak napisała i ja...
No, jedna spośród siedmiu i pół tysiąca. I w ogóle jak już mówimy o grach, ostatnio się znów wciągnąłem i zgadnijcie w co? Nie w Clash of Clans.
Grójec pozdrawia, byłam w Grójcu. Też pozdrawiam.
I to nie jest Clash of Clans. Kiedyś maniaczyłem w Clash of Clans jakiś czas temu. I...
Daj telefon.
Mm... <clears throat> Czemu mam ci dawać mój telefon?
No bo chcę sprawdzić, czy to numer.
Mówię ci teraz, to nie rób, no. W każdym razie, moi drodzy, w Tribal Wars, ktoś zgadł! Widzę cię. Zgadnijcie, ile mam punktów w Tribal Warsach. Po prostu jestem zażenowany tym, że znów wpadłem w nałóg.